Moje top 5 thrillerów, które polecam każdemu. I nie mów, że jeszcze ich nie widziałeś. Numer 5. Labirynt. Ojciec rozpaczliwie szuka porwanej córki, przekraczając granice moralności. To historia tak niepokojąca, że zaczynasz wątpić, czy w ogóle nadal chcesz mu kibicować. Numer 4. Towarzysz. Weekend w odosobnionej willi milionera wymyka się spod kontroli, a kłamstwa i tajemnice zmieniają przyjaźń w emocjonującą grę. To zaskakująca perełka tego roku. Numer 3. Wyspa Tajemnic. DiCaprio trafia na odciętą od świata wyspę, by rozwiązać zagadkę zniknięcia. Mamy tu klimat, dziwne zachowania personelu i tajemnicę, przez którą zaczynasz wszystko kwestionować. Numer 2. Incepcja. Christopher Nolan wciąga nas w świat snów w snach, gdzie granica między fikcją a rzeczywistością znika. Finałowa scena siedzi mi w głowie do dziś. Lubisz thrillery tak jak ja? Player to złoto. Około 2,5 tysiąca filmów do wypożyczenia już od 5 zł. Kiedy chcesz i bez subskrypcji. A jeśli chodzi o seriale i programy, chcesz za darmo, oglądasz z reklamami, wolisz bez? Kup pakiet i zyskaj dostęp do prapremier i materiałów ekstra. Link w bio. A teraz numer 1. Dwaj detektywi ścigają seryjnego mordercę, który zabija według 7 grzechów głównych. Finał to najbardziej ekscytujący zwrot akcji w historii kina, czyli 7.